Witają was Pasieka Network w składzie.
Wódka.
Koledzy z internetu. No.
Po godzinach.
Paweł. Dziadkę mamy.
Zobaczcie, kto przyszedł.
Jest dziadka.
Jest alkohol, to i się pojawił nasz przyjaciel.
Zdrowie dziadki.
Zdrowie, dziad. Jest temu szklanka?
Jojec.
Jojel.
Już się tą wódką, już ci cieknie tak po mordzie, jak takiemu pijakowi z rynsztoka.
Ten kulczyk.
Już ci tak spływa po tym ryju to.
To powinienem jak ten, jak...
Ja już wygrałem.
I kulczyk.
Tak jest, kulczyk.
Filip, mówiłem, że już porobieni ćpuny, ale ty, rozumiem, swoją miarką mierzysz, tak?
Powinienem pod czekoladkę. O.
Więc powiem wam, że tak, nie, że tak po chamsku, ale tak po przyjacielsku, ale śmiać mi się z was chce. Podniecacie się jakimś kurwa boksem czy walkami i się w ogóle zastanawiacie, nie przerywaj mi, bo jak kurwa wstanę, to już nie usiądziesz.
O to dobra, ty się, ty...
Wow!
O!
Wow.
Wow! Rożek się
Podniecacie się kurwa tematem, który jak temat tematem
No.
Ale możesz nie drzeć mordy?
zawsze,
Dobrze mu idzie, dawaj.
zawsze,
Nie no, dobrze, niech mówi.
Mów, tylko nie krzycz.
Mów.
zawsze był ustawiony. Tak jak jebany futbol. Wszystko jest ustawione. No dobra.
To czekaj, to jeszcze wam te popitkie przyniosę.
Popitkę, przynieś popitkę i szklaneczki.
No, widzisz, kurwa?
W moim plecaku jest tam kolka jakaś dla nich.
Dobra, dobra.
Kochany jesteś.
No, to ja to ten, czekaj, to ja uzupełnię.
Ty, Kulczyk, Kulczyk.
Tylko to ten, chyba.
Kulczyk.
Co jest? Te, dobra.
Masz jędrne pośladki, to śmigaj tam na dół.
Dobra, to masz, o.
<laughs> A jak?
Żeby nie było dowodów i...
Ty gej jesteś. Możesz powiedzieć to wprost? Czemu ty udajesz, że nie? Jakby ja nie mam nic do gejów, ja lubię ich, tylko nie lubię, jak ktoś jest hipokrytą.
Ja na razie...
Właśnie.
Nie, ja po prostu jestem tolerancyjny.
Nie, to nie jest tolerancja, to jest to jest zainteresowanie.
Na miły Bóg,
Aż ci się oczy szklą, mordo.
Tak.
życie nie po to.
Aż się wzruszyłeś.
Jeszcze nic nie pijesz, ty już pijany jesteś kutasem.
<laughs>
Siedzi czterech typów wokół ciebie i ty masz takie o,
Tak.
Cock drunk, tak.
tak, cock drunk jesteś.
Ale sausage party, kurwa, jak
Nie no,
<laughs>
ja się dobrze bawię.
kurwa, no.
Strzyżenie końcówką na jedną długość to jest 5 dych, a jak chcesz na dwie długości...
Końcówką się strzyżę.
Tak, a jak chcesz dwie długości końcówki, to masz 70 zł.
Pij tą wódkę, bo rozlejesz.
Widzisz?
Pij, bo rozlejesz.
To jest, się opłaca. Ci się maszynka za 32 zł zwraca po jednym dniu.
Macie klasyczny przykład szyfrowania przekazu.
Jeszcze na fakturę weźmiesz.
Łeptaj tą wódkę i ty już nie wiesz, co ty mówisz.
To jest klasyczny przykład z szukania dziury w każdym słowie, które wypowiem.
Patrz. Mm. Ale mu to smakuje, jak on to lubi. No i gul teraz.
Tak jest.
Gul.
No i teraz hop, hop, o, za
Klub. A, o, i poszło.
Ja myślę, że gdyby były zawody w technice, że oceny wystawiają,
mamusię, tak jest.
Tak.
to tutaj jest szansa, Artur.
On umie tak pić po
Ja bym...
Ale ja wam mogę się
polsku właśnie.
Mi się wydaje...
pochwalić.
To
Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają. Będę doktorem, będę doktorem. Będę cię badał z tyłu i z przodu, pokażę ci tylne siedzenie samochodu.
chyba w wydymaczu.
Też. Chcę donate teraz na tym telewizorze
O plecki. O plecki.
Oj, ale
zobaczyć.
O plecki się oprzyj.
telewizorze, tak.
Ma być donate.
O.
Wytrzyj sobie brodę, wytrzyj sobie brodę ze śliny.
Proszę.
Tak,
Tak?
Tak, i nie pluj, nie pluj.
troszeczkę, wiesz, ochłoń chwileczkę.
Zobacz, tak sobie zrób. No wytrzyj, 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 bo zobacz, masz kropelki śliny na brodzie i to brzydko wygląda w telewizji.
Poproszę. Ale Paweł, czy ja jestem kurwą, że się proszę o 30 zł?
Tak.
<laughs>
<laughs>
O!
Nie, jesteś.
Odpowiedź na to pytanie.
Aż Jarek
Czy to jest tak, że jesteś
Ale nie pluj.
usunął wiadomość po prostu.
kierowcą tira, jedziesz sobie tą wojewódzką drogą
No tak.
i nagle widzisz tam
Artura, który robi
szmata podnosi
O, tak,
<laughs> w rowie.
i tak
przy rowie tam. O.
nie? I ty kierunkowskaz w prawo zjeżdżasz i zarucham se kurwę. Ale zobacz, pierdolisz, a
Usunięcie brata, zamknij się! Daj mi powiedzieć do końca.
No cicho,
nie ma donate'ów.
Kurwa, weź, ale dlatego ja mówię.
dobrze, daj mu coś powiedzieć, kurwa.
Ty będziesz mówił, jak będą donaty, Artur, dobra?
Dobra.
No. Może coś odjebałem przed chwilą, nie będę mu otwierał. To jedno. A drugie, <clears throat> jeszcze zapytał tutaj Jarek, co myślimy o tym, że w Szwajcarii jest tak, że możesz mieć 0,8 w wydychanym, rozumiem, <clears throat> i możesz jechać.
No.
W Polsce 0,2 do 0,2 teoretycznie możesz, powyżej 0,2 już nie, przepraszam, jest stan po spożyciu, a powyżej 0,2 już masz...
Co jest? Co jest, dziadkę? Co jest? Co się dzieje?
Powiem ci dlaczego.
Mam
Artur, nie trzymaj Majka. Zobacz, puszczaj to.
nalane
Nalane.
50 zł na lówkę.
Kurwa, jaki ty ciężki jesteś. Jaki ty jesteś tur.
Bo już się przelewa.
Jaki ty jesteś tur.
Kiedyś na WF-ie
Płacić!
graliśmy w taką grę, nie wiem jak to...
Podły jesteś.
Pamiętam, że mieliśmy na
No.
Jestem podły.
WF-ie w gimnazjum morda.
Tak.
Jak nie, to nie.
Jestem medialną kurwą. <laughs>
No, Artur zaczyna mówić z sensem.
Wszystko się zamyka. <laughs> Wszystko, wiesz. Miałem wątpliwości kiedyś, ale...
Ale Artur to jest wojskowy pasek, prawda?
Chryste Panie.
Ale niemiecki.
Powiedziałeś słowo pasek? To ja ci opowiem jego historię.
No, a to nie jest pasek. O!
O, jest, kurwa.
A historii tego paska i tak bym nie zrozumiał. Słucham ciebie, no.
Zajebiście.
Tak samo jak ty.
Mam te paski dwa.
Jest jeszcze taki?
To są paski mojego ojca
Chyba.
Tak?
Może być.
z roku Gomułkowskiego
Ale pewien nie jestem.
Ale nie pokazuj, ja widzę dobrze.
1968.
Nie, pokaż tatuaż, bo chcieli
Takie.
Ale to zaraz, poczekaj, dobra, niech ściągnie tego pasa.
tatuaż. Nie, już był, już ziomek dał donate i chciał zobaczyć.
Dał donate'a na tatuaż?
Tak?
Tak, ale Artur, Artur, nie.
No to poczekaj, ale poczekaj. Artur, poczekaj, poczekaj, weź te <laughs> Cotton Worldy, zostań w gacie.
Zostań w spodniach. Zostań w gaciach, bo naprawdę skasuję cię, jak pokażesz chuja.
Tak. No, poczekaj, no.
To nie wypierdol się.
<laughs> Weź, kurwa, trzymaj go tam.
Trzymaj go i upewnij się, że gacie nie spadną.
No mam.
No.
Tak wygląda. Fajny?
To jest przystaw w twarz.
Poczekaj, pokaż się do niego, dawaj, pokaż się do...
Czekaj. Ale to nie widać, ja muszę...
To czekaj, ja zaświecę latarką.
Stój.
Moment, poczekaj.
No, sekunda, o tu trzeba to doświetlić.
O, nic nie widać.
To czekaj, zrobię zdjęcie i na tego, na Instagrama.
No ale to jestem ja!
Czekaj, czekaj, na Instagrama wrzucę.
O!
Czekaj, kurwa. Wystaw się ładnie. O! Stryk, czekaj, stąd muszę.
Psztyk. O! Teraz pięknie jest, dobra. A, kurwa.
O
Kurwa!
Coś jeszcze? Ostatni.
No nie, ja mam.
Tak?
No.
Ty, te spodnie są z Tesco. Nikt nigdy nie wpłacił stówy. Wpłać stówę.
Płaci.
Będę cię kochał i się zonanizuję do pornola z 70. lat i się spuszczę na pępek.
Chyba kurwa na swój.
Ja pierdolę, Artur, powrót w wielkim stylu jest.
<laughs> Tak, tak.
Jest powrót w wielkim stylu, naprawdę.
On się przygotowywał do tego długo chyba.
Do pół roku.
Oj tak.
I to nagram.
To
Zobaczysz na kolegach.
Naglam? Te wszystkie pstrągi, te wszystkie Netflixy są chuja warte. To jest ten moment.
Chcę stówę na donejcie, na tym zielonym pasku zobaczyć. I to masz.
Masz, tak?
Maciek,
A skąd ty tego pornola? Nie.
liczmy się.
Spierdalaj.
Chodź, całuj ze mną.
Uspokój się, dobra?
Proszę cię.
No możesz się z nim pocałować?
Ja nie jestem taki pierwszy lepszy, no.
On cię lubi.
Proszę cię, całuj się ze mną.
Kurwa. No spoko.
Czarek, a to ty?
Nie.
To się ma ze mną całować.
Może Mateusz.
Jakiś donator.
Mateusz.
Nie ma takich pieniędzy.
Jakiś...
Ty mi tydzień temu dmuchałeś w ryj za darmo. Wystarczy. Drogi kropelkowej.
Nie potrzebuję was, chcę być sam. Zostawcie mnie. Odczepcie się. Chcę, zostawcie mnie.
Spoko, Filip, polecam się na przyszłość. Też możesz wstawiać. Jak widzisz, że nadajemy, to jak tam
Odczepcie się.
Dobrze.
masz jakichś ziomeczków, to podsyłaj. A co?
Trochę martwię się o nas,
A?
Tak?
No.
Dlaczego?
bo odstajemy coś, kurde, tutaj od...
To jest show Artura. Ja już tak się zastanawiałem właśnie.
Jarek Delong, pozdro byki, Artur Waldziało, 10
My...
Essa.
zł.
Udało się!
10
Jest!
To teraz
zł.
To
Eskimosa trzeba otwierać.
Tak, odpalamy.
teraz właśnie!
Bardzo dziękuję, ale i tak czekam na
Ej! Sprytny Eskimo.
Wokulski poszedł.
pierwsze 150 zł w historii Pasieka Network.
Poszedł w chuj. Eskimos.
Eskimo.
A, to nie to, to.
Halo, halo, ty nie dotykaj.
Dziurawa jakaś ta butelka, aż mi trysnęło.
Aż poleciało, no bo ja taką silną łapę mam, człowieku.
Prezesie polej.
Dobrze, że Denka nie wyjebało.
Nie, poleje pan Kulczyk.
Uuu. O!
O!
Jaka woda.
O, to jest.
Ordynarna.
Tak jest.
Dajcie mi chwilę, mam nadzieję, żebym się pobawił w fotografa.
Czemu Artur sam pije? No nie sam pije, proszę bardzo.
Nie sam piję, bro.
Tylko po prostu my inny alkohol pijemy.
No. No to Artur, ciach, ten dziób.
My mamy lżejsze...
A ty, Maciej, chcesz tego Eskimosa?
Nie, ja cofnę się bardziej.
<laughs> Co to kurwa jest?
Co za morda!
Idę wódkę, kurwa.
Ty, zawiesił się.
Czekaj, bo to jest ten.
Zawiesił się na wódzie.
Teraz jest śmiesznie, ale za minutę będzie, wiesz.
Dobra, dobra.
Kurwa, sztorm w bani.
Fajny jesteś, Artur. Jak ja się cieszę, że cię znowu widzę.
No. Bez gitu, ciach, lecimy.
Zdrówko.
Artur, Hopsa, Eskimosa w tego nosa.
Artur. Właśnie.
Tylko...
<laughs>
Oj, oj, Źle jest.
Maciek Szarego Kulczyk.
Mamy pierwszą wysiadkę. Dawaj, siup, dawaj tego tam Eskimosa.
To wy znów jesteście?
Co?
Tak.
Przepraszam, poproszę.
Chyba jest wysiadka.
To wy znów jesteście?
Chyba potrzebna przerwa na reklamy.
To my.
To my jesteśmy. Siedzimy tu, Artur, już <laughs> godzinę. Nie no, dwie godziny.
2 godziny.
Ale ruchaj mnie.
A magiczne słowo? Teraz, kurwa.
Abracadabra.
Chwalmy Pana.
Artur, przyjemności po programie.
Wąchaj.
Powąchaj.
Powąchaj.
Tak, bo taką minę fajną zrobiłeś.
Wąchaj. No, dawaj. No, no,
Powąchaj.
Powąchaj, no.
jak się szczerzy, zobacz.
Tylko nie żygaj, ty.
No co on? Nie będzie żygał, za stary jest, spokojnie.
Ty wiesz, co zjadłem?
Audi w tym
<laughs> No takie.
Łososia,
To stary na takie głupoty.
momencie
mozzarella, pomidorki i roszponkę.
według mnie przereklamowane. Dobra. I wstawaj.
Nie ma kobiety?
Jest w wannie.
Będzie zaraz, chodź, zobacz, idziemy teraz.
Jezu, jaki ciężki chłop.
Jest, to jest.
Dobra, idziemy. Artur kontynuuje zabawę w wannie.
Ej, lej mu na tego.
To na to.
Lej, no.
Na
No to skocz, no dobrze,
chodź, pokażę ci
Czekaj, czekaj, go będę
moja miłość.
Powoli, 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 nie ta noga, nie ta noga, kurwa, druga.
Nie ta.
Ta noga teraz, ta noga idzie.
To ja się wyjebię.
Tak, no dobrze będzie, trzymaj.
Nie!
Trzymam.
Idź,
Idź, kurwa. Ja jestem przy tobie, jesteś najebany.
Prawa?
No, poczekaj, chodź, chodź, chodź. No, no, i o, dobra, poczekaj. I teraz tak. Teraz ta idzie. I stoi.
Za tą poręcz, daj mu rękę na poręcz.
Nie, nie, poręcz nie łapie poręcz, poręcz.
Teraz ta noga.
Zaufaj nam.
No,
Daj to kurwa ci też śmieci.
no. Jest.